Ogółem to jakieś cztery już prawie lata temu do, do Forta trafił, no, drugi rozdział. No, nie było fajnie, bo odebrali mi starą mapę, no dlaczego? Ale jest y, w tym momencie już czwarty rozdział, więc trzeba się przyzwyczajać. Ale no, tak jak mówiłem, to cztery lata temu do Forta w ramach Halloween trafił tryb walki z Królem Burzy, czyli postacią z Ratowania Świata. No i ostatnio powstała mapa Wyspa Króla Burzy, więc sobie ją przetestujemy i sprawdzimy, czy to jest autentycznie taka prawdziwa mapa. Więc zapraszam. E, no więc na pierwszy rzut oka mamy tutaj mapę, która trochę przypomina jaskinię, do której jesteśmy teleportowani w Ratowaniu Świata na początku ma e, misji z Królem Burzy. Mamy tutaj standardowy pakiet z kamerskiej mapy, czyli tego zabijatora, niewypuszczone bronie ogółem, o to chodzi w tym. No i mamy tego, tego, te, te to takie, tych takich wrogich typów, kto co byli w sezonie trzecim rozdziału drugiego, wiecie, o co chodzi najprawdopodobniej. No i tak, sprawdźmy, testujemy, zobaczymy, co się stanie ogółem. No więc na sam początek mamy tutaj skrzynkę, nieskończony, znaczy pistolet z nieskończoną amunicją. No i jest sobie mapka, są jakieś tutaj temy, jak widzę. Wezmę, przydadzą się chyba. I oczywiście najlepszą, główną atrakcją jest ten Król Burzy, który jest jakiś popsuty, bo robi coś i w końcu tego już nie robi. No, teoretycznie ta mapa ma polegać na tym, tak jak jest w Ratowaniu Świata, czyli trzeba mu zestrzelić kryształy. O takie. Trzeba współpracować ogólnie, bo te kryształy e, zmieniają swoje położenie, więc trzeba razem z jakąś drużyną to robić. Ale tak to cała mapa wygląda na autentyczny ten tryb, który był z Królem Burzy. Tylko trochę się psuje on, więc no tak jak widzicie, tak się teleportuje trochę po ekranie. A tak to wszystko jest git, nawet fajnie zrobione meteoryty, co są w Ratowaniu Świata. A, i jak widać, progres się zapisuje na tych kryształach. Więc tak, jak widać, mapa to wypał, ale taki nie do końca, bo niedorobiony trochę. Ale tak, o kurde. Wow, wow. Ale tak to jest wszystko w porządku. Więc tak, ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w niedalekiej przyszłości. Nie, jeszcze mu tam rzucę mięso, może się ogarnie.